Reaktyw, masz tu jakieś fajne nejdy?
Nie.
O kurwa,
Broń mu spadła. Tylko ja dam. Dobrze!
Pod wieżą.
Kurwa, trafiłem.
Zabity. Jeden z respa się dopiero budził.
A, za taką szopą.
Ajajaj, przy szopie.
Ten
25 sekund, panowie. Decyzja.
Dobra, wchodzimy na pił. Na ostro.
Brawo, papa.
Czas,
10 sekund.
Jest za tą szopą, za tą szopą jest, za tą szopą jest.
Plantuj, plantuj.
Za tą szopą tu, za A.
Dobrze, nie ma
Nice.
Dobrze.
<laughs>
Oddaję w następnej rundzie. Nie bierz pompy.
Tymi krzakami tu.
Okej.
Skrócił ci Adam, Adam.
Nie idź. Górą idź, górą idź, nie dołem.
Dobra, nie ma tego jednego tu.
Prawą idą. Ra. Widzisz kropkę na radarze.
No dobra, ale tam jest jeszcze.
<laughs> Zabił swojego. Na A.
Slow cały czas siedzi za
Co ty, kurwa, robisz?
Ej, czemu się zabijacie? Co wy robicie?
Zabijmy z tamtej strony.
W środku gdzieś.
Ten mi z pistola banie sprzedał.
No jak ktoś dupę.
I góra. Stodoła góra.
To do... No i jak mnie trafi.
Ale nas
To była najbardziej dynamiczna runda.
Jest na wieży.
Jakiś tam.
Dasz radę, reaktor. O nie, no po prostu coś niesamowitego.
Wszystko wiesz. Tylko czasu masz 10 sekund.
Kurwa, nie widziałem, gdzie on jest w końcu. Gdzieś okno Na murku jest, przy murku.
Nie wiem skąd wziął.
Ma.
Ja nie mogę.
No nic.
Aj.
O kurde, dwóch jest. Dwóch jest tam u góry. Dwóch jest u góry.
Dwóch u góry ostatni.
MG.
Tu i do góry, po schodach, do góry, Andrzej.
To jest twoja chwila prawdy.
Jeszcze.
Masz! Dobrze!
Widziałeś plecy.
<laughs> Środek pod schodami, pod LP, pod LP.
Jeszcze jeden.
Na Inferno.
Pod kopułą, pod workami.
Nie ma, nie ma.
Ja nie mogę.
Czołgi Inferno.
Inferno leży.
To masz jeszcze czołgi tutaj.
DKM dostał.
Oho.
Jeszcze.
Inferno czy to?
Za skrzydło.
Ale mi
celował.
Allies eliminated. Axis win.
Na Rochester. No kurwa, jaki Sebek dzisiaj jest dobry. Lewin.
Uważaj.
Ja to mam problem z tą mapą, bo nie umiem się tu poruszać.
Axis eliminated.
Kurde,
Allies win.
No. Plantować. Aj, najda dostałem na kamperski. Dużo rifli mamy. Nad Chesterem jeden. Widział cię. O kurwa, góra.
Pawulon, ja tam chodziłem tam zawsze i tam się nigdy nic nie...
Za tą... A nie, dobrze, dobrze.
O, dobrze, dobrze.
Góra i za plantem IDivers. Pomóż Obsesowi, Obses się nie może ruszyć. Gdzieś tutaj jest, albo KM, coś takiego.
Widziałeś tutaj.
I na górze.
Dobrze.
Góra.
O, jest tam, jest po prawej.
Zaplantujcie za czołgiem.
Widziałeś, obses.
Axis eliminated.
Dobrze, Obses!
Allies win.
Ma sam coś.
Chyba nie wziąłem go na przeczekanie.
Mhm, byśmy ci nie powiedzieli, to byś leżał kurwa do...
Nie, widziałem, że mruga, no ale...
Chester tam pewnie dumny z ciebie.
Czekam, aż wyjdzie, nie?
Mam dobrego respa, nie blokujcie teraz.
Broń, broń mnie, broń mnie.
I będzie środkowy góra.
Nie, to ze środkowego zginął.
A,
Odkład.
A kurwa. Ale no.
Jak spaszować.
Czerwony
czerwony.
O, Pawulon, otoczyłeś ich.
No ale nic nie widzę, ja nie wiem.
Dobra, tam ma, musisz widzieć. Wali,
Dasz radę.
Rzuć najda już.
Dasz radę.
Jest za murkiem po prawej. Za murkiem po prawej.
Rzuć nejda do góry.
Axis eliminated. Allies win.
Najlepszym się zdarza.
No a co dopiero najgorszy.
Mieli poruch.
Brawo.
Allies eliminated.
Nice.
Wiecie, w chuju złoty, co ja dzisiaj strzelam, to jest, wiecie co? Creed w kościele. Kościół, Pawulon, uważaj.
Wiem gdzie. Jeden jest
Pod kościołem ulica, środek idzie.
Kurwa, kałuża.
Pawulon jesteś? O, nie było tematu. Sorry, panowie.
Za plantem jest.
Jest. Spray. Spray and pray.
Pray to God, kurwa.
Dobrze!
Nice.
Napisz mu łatwo jeszcze.
Oczywiście, że tak.
Explosives defused. Axis win.
Lepiej za B.
FPS-y, FPS-y.
Przechodzi Andrzej.
Dobrze, plantuj B szybko. A ty spierdalaj, Adam, dookoła, przez bank. Czym prędzej. Forrest Gump. Nie tędy, kurwa, nie tędy!
Nie przez bank.
Kurwa, gdzie ten bank jest?
Do kościoła idź.
O, tu, prawo, prawo. Rura. O nie. Nie, zostań, nie, za tobą zwierz. Spierdalaj!
Dobra, kitraj się.
Ja zawału dostanę.
Czemu?
Adam, biegnij, biegnij.
Adam, biegnij, Adam, Adam,
Leć, leć, leć.
Biegnij, dobra.
rura, bo on jest na sklepach.
On już na plancie.
Zwierz pierwszy. Dobra, spokojnie. I jak jest plant, to po prawej jest plant. Dawaj.
Rozplantowuję jak coś.
Spierdalaj!
Kitraj.
Tam co?
Broń.
Fejkuję, fejkuję.
Axis eliminated.
Dobrze, Adam! Adam, napisz, Adam, napisz łatwo, albo defuj, defuj, Adam, defuj.
Napisz łatwo. Napisz łatwo.
Dobra, już przesadzę.
Screenujemy,
Sam najdę na M, do CKM.
I co, jak tam żyjecie na tej orce?
W dziurze jeden siedzi.
Mamy smoka na... Nie, nie mamy.
Cały czas w tej dziurze siedzi.
Jest.
Zabiłeś go?
O kurwa.
Jest, szóstka, znaczy snajperskiego.
Było dobrze.
Rama.
Nice, Pixu. No to Promik, on na B zazwyczaj gra.
Axis eliminated.
Nice.
Złomiarz do kościoła, wiem, że znasz, rzucaj.
Nie umiem.
Zrobię wam odpłatne, zobacz, odrzuciłem i zabiłem.
Słyszę go na bagnie.
Nie ma z banku.
Ja to na
Na bagnach go słyszę.
Znaczy ten cmentarz.
FPS i na tym.
Ruiny resp FPS chyba.
Archidox snajperski góra.
B.
<laughs> Co ci śmiesz? A jak on się nazywa? Archidox, o kurwa.
Kolumny. Kolumny
Jest u góry, jest u góry. Dasz radę go zabić, czy nie? Skoczył.
Archidox bez R, kurwa.
15.
Allies eliminated.
Nie mam za mało broni, tak?
O jest.
Nie nazwę go tak, jak chciał.
Piękny komentarz. Masz najda słuchać.
Jeszcze jeden tam Pixu. Lewa i prawa.
Allies eliminated.
Drugie snajperski był.
Tak, mach mnie zdjął.
Lewe okno snajperskie. Zwierz.
Dostał ze snajperskiego.
A, dostał już.
3A.
Allies eliminated.
Widzimy.
Axis win.
GG.
Dzięki panowie za grę.